Czekajcie, czekajcie. Zaczekajcie chwilę. Muszę coś zrobić. W ogóle... Siemano, widzowie. Login. Dobra. Jest. Jest, jest. Dobra. W ogóle... Siemano, widzowie. Dobra. Lecimy dur. Na razie nie jestem aż tak dobry, ale no wiecie, jak to jest. Gramy w sumie, można powiedzieć, od zera do zbroja wojownika, nie. Zbieramy zabijaka. Rzeczy zabijaka będą no chyba najlepsze. Ale na, ale najbardziej będę chciał zbierać na zbroję zabijaka. Pierwsze to odbieramy trzy, cztery. Dobra. Odebraliśmy kit. Mam już trochę tutaj rzeczy. To nie będzie aż tak źle, jakby się wydawało, bo mamy ich też nie aż tak dużo tych coinów. No. Dobra. Ostatnia. Dobra, idziemy kopać. To w ogóle po co gamma na razie? Na razie nam niepotrzebna jest gamma. Czekajcie. Kontrolsy. Będzie trochę szybciej, oczywiście. To w ogóle wypada? A to, to wypada.
Dobra. Wiem, że to jest bardziej nieopłacalne, ale no zobaczycie, jest bardziej opłacalne. Tylko potrzebujemy jeszcze coś. Tylko potrzebujemy jeszcze coś, żeby to zrobić. Ajajaj! Też muszę trochę krzyczeć, ale no okej. Mam nadzieję, że nie będziecie zdenerwowani. Znaczy, ja wiem, że to trochę słuchać cicho, ale ja muszę głośno <laughs> mówić, żeby w ogóle było coś słychać. Wiecie. Bardziej się opłaca to. Początkująca rzecz. Kosztuje to. A, to jest... Yy, A? Będziemy musieli chyba zbierać najpierw takie coś. Żeby później sobie wbić takie. Czekaj. Yy... Kilo wojownika na telefonie. O! To jest lepsze czy gorsze? Nie wiem. Dobra. To na razie będę musiał później ultra konie. Bo najpierw to kupimy. Czy najpierw trzeba za ultra? Ty. A najpierw hełm wojownika. Nie potrzeba nam kupić y, podstawową zbroja, tylko najpierw hełm wojownika od razu. Dobra. Wiemy, co zbierać. W sumie trochę mi się nie chce na tym boksie. Czekajcie.
Dobra, na razie to chyba wiem, co będę robić. Zmienię wersję. Będę coś, bo chcę coś zrobić. Tak. Dobra, na razie to chyba wiem, co będę robić. Już się włącza. Już się włącza. O. Teraz będzie mi chyba lepiej. Może jeszcze się gdzieś zaloguję. Jakiś serwer. A wiem. Twerion. Twerion kropka p l. Idziemy na razie sobie, pogodbridge'uję sobie troszkę. Jak nie da rady. Twerion kropka p l. Tak. Ciekawe, czy jest twerion kropka p l. Fajnie by było. To fajne, na własny. Nie, a bo dobra, nie będziemy godbridge'ować. No nie pada! Dlaczego pada? Dlaczego pada? Jak ja nienawidzę, kiedy pada. Naprawdę. No, fajny, fajny, fajny ten tekstur pack jest. Zaraz go zobaczycie.
M M N L G H. O nie, bo ja chyba mam bana, tak? Kla- a to jest klacz. O Boże, jak to wygląda obrzydliwie. Najbardziej... A, to chyba nie jest. To nie był ten tekst, tylko krze... Pomyliłem go z najgorszym tekstupakiem w Polsce. Bo to jest lepszy, to jest jeden z lepszych tekstupaków. O, o wiele lepszy. Stop klacz. N P C klacz. Nie, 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 nie! Laga mam. Ej. Chyba to ja tak odbridżować będziemy. Jednak będziemy go odbridżować. Ja wam powiem, że najgor- fajny tekst park to, to Fuzzy Pack. To no, fajne jest. Do godbridge'owania jest fajny. Jak ktoś nie wie, yy, dlaczego mam Fuzzy Packa i, i to, to przez yy, Lunara. Lunara. Crosshair. Dobra. Włączamy.
I gdzieś tutaj. Przepraszam, że nic nie mówię, ale nie wiem, co mówić. A tak dwudziesta ileś kończę. Live oczywiście. Dobra, idziemy na najlepszy serwer w Polsce. No bo jest w sumie. Bo ja ten serwer lubię. Dobra, lecimy yy, na Knoka. I ja wam po powiem, że wam bardzo polecam Knoka. On jest bardzo fajny. I najlepszy, yy, najlepszy ten tekst. Bardzo epicki, bardzo fajny. Mi się podoba. Pidu. Wow, dobra. Nawet może zrobić takie fajne wiadra! E, no co? Pokażę jeszcze raz. Si. Bardzo fajny tytuł. Przepraszam, że jestem taki słaby. Ale w, dopiero co wróciłem z wakacji. Nie no, o piętnastej, pięć godzin temu. Nie no, dobra, trzy. cztery.
Boże, o Bo! Nie, nie, nie. O Boże, myszka mi spadła. O nie kleju! Nie! Czekajcie. Bo myszkę spadła mi. Spadła mi myszka iks de. Co jest? Zapomniałem w ogóle robić. To źle świadczy. O, o Boże. Sikiramika galaktyka maka. Klepa! Klepiu! Klepiorka! Bijemy się, bijemy się, bijemy, bijemy. Siema, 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 siema. Oj, Kacpi, Kacpi. Oskarek! Gdzie Oskarek? Siema! Siema, siema! Nie! iks de. Po prostu iks de. Oj, oj, oj! Where are you? Karma wraca. Karma wraca. O nie. Jak to? Nie!
Nie! Nie! Nie! Fortnite Balbas! Nie! Przepraszam, że tak się złe. Fortnite Balbas! Chłop to nie umie. <laughs> Siema. Rolnik Mietek. Mietku. No nie, dałem perłę. Skąd w ogóle miałem tą perłę?
Ha. Ha?
Ile mam kasy?
Ha. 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 Ha.
Sześć tysięcy? Nie! Jeszcze dwadzieścia sekund. Nie! Multi! Bardzo cię lubię! Za, mu- za lubienie Multiego jest grzech. Multi! Co? Bije się z żabą. Sima, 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 sima. Kurde. Lecę Haju! Pamiętaj! Bardzo cię... Nie! Tak! Nie, nie. Bardzo cię lubię, Haju! Nie, nie no, nie, nie lubię Haja. Po pierwsze nie Jem. Pokraka busta! Śląski kompot! Śląski kompot mokra kapusta! O nie wyleciał! A w ogóle jak założyłem, to wpłaciłem trzy tysiące i ja chcę je odebrać, a straciłem je. Łe. Zabójstwa dwieście czterdzieści. Zaraz będę mieć taki level, że nie będę mógł używać powiększającego skoku. Dobra, będziemy kończyć tego streama. E, Eluwina. Jak Wojan, elo! <laughs> Czekaj, a ja włączyłem film.